Bardzo fajnie się jechało przez te dwadzieścia pięć kilometrów, no tylko że ten, te ostatnie pięćset metrów, no niestety nie dałem rady.
Było fajnie, organizacja dobra, fajnie się jechało.
Generalnie to wyścig nie był trudny, tylko na finiszu, yy, no, no finisz szybko jechaliśmy.
Coś tak trochę, ogólnie wyścig był fajny, organizacja dobra. Coś trochę nie poszło, nogi nie jechały, ale ogólnie bardzo fajny wyścig.
To jest dla mnie pasja i yy, hobby. Trasa ok, małe kółko, jak to u nas mówią na treningach.
Mamy trzeci już wyścig kolarski w Kuleszach Kościelnych o Puchar Starosty, otwarte Mistrzostwo Województwa Podlaskiego. Mamy bardzo dużo zawodników, są z kilku województw. Widziałem na liście startowej zawodników z województwa e, oczywiście podlaskiego, ale też mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego. Także są u nas zawodnicy, można powiedzieć, że z dużej części Polski. No jest to wydarzenie sportowe, ale też rodzinne, bo mamy kategorię od najmłodszych dzieciaczków do kategorii amator, gdzie tam jest jakby już mogą wszyscy startować.
Trasa była bardzo sprzyjająca, również jak i warunki.
No, ode mnie może być trochę więcej, bo od ostatniego kółka jechałem sam w ucieczce. Dojechałem z trzyminutową przewagą i największym, największą trudnością był wiatr na tej trasie.
Impreza odbywa się trzeci raz w Kuleszach. Ten wyścig robi się takim, takim świętem, taką majóweczką właśnie. Troszkę, no nie do końca też tylko rywalizacja sportowa. Wszyscy są tu mile widziani. Mieszkańcy Kulesz i nie tylko, no ludzie, którzy tu przyjechali dzisiaj. Wiadomo, że mamy tutaj wielu młodych zawodników, no bardzo często oni przyjeżdżają z rodzinami. I nas to cieszy.
To są Mistrzostwa Województwa Podlaskiego, także dla nas jest to niezwykła nobilitacja, że coś takiego w Kuleszach Kościelnych się odbywa.
Kierować też Straży Pożarnej w Kuleszach Kościelnych. Dziękujemy również policji, Komendy Powiarcie.
To jest właśnie ta miejscowość, która ma swój klub sportowy, właśnie w kolarstwie słyno, z kolarstwa słynący i chcemy to wspierać, żeby w takich małych miejscowościach również to życie sportowe kwitło.
Zapraszamy tutaj wszystkich.
Tylko się cieszyć, że dajemy radę. No, mamy taki wiek już trochę fajny, bo dopiero pierwsza siedemdziesiątka, a druga jeszcze przed nami, pełna wrażeń, dobrych myśli i dobrego życia. Także organizacja co roku coraz lepsza jest. No, zapewniony czas yy, pozytywnie spędzony w święto, Dzień Flagi, także to wszystko się dobrze składa i żyć nie umierać. No.
Ja tu kolejny raz startuję w tym wyścigu, już nie pamiętam który. Bardzo lubię Kulesze, bo tu startowałem e, trzy razy w wyścigu dobowym.
Pierwsza sprawa, organizacja, wspaniała. Druga sprawa to jednak pogoda. Trzeba oddać cześć dla pogody. No, wspaniała pogoda, bo gdyby nie było pogody, to ta impreza byłaby tak, taka trochę nie do końca. Także nie mogę tu nic narzekać. No co się cieszę. No, że w ogóle najbardziej się cieszę, że ja w ogóle jeszcze startuję.